Baśń Ezopa z Lesvos, Osioł i jego cień. A Donkey and its Shadow. Był raz pewien podróżnik. There once was a traveler, który chciał iść, pojechać do bardzo odległego miejsca. Who wanted to go to a very distant place. A więc wynajął osła. So he hired a donkey. Wynajął osła, ale potrzebował również przewodnika. But he needed a guide. A więc również poszedł z nim właściciel osła. So the owner of the donkey went with him. Szli bardzo długo. They walked for a very long time. Słońce świeciło bezlitośnie. The sun was shining mercilessly. Piasek był gorący. The sand was hot. Nie było żadnego drzewa, które rzucałoby cień. There was no tree to cast a shadow. A więc każdy z nich chciał się schronić w cieniu, który dawał osioł. So each one of them wanted to rest in the shade of the donkey.
I zaczęli się ze sobą kłócić. They started to quarrel. Zaczęli się kłócić o to, kto powinien usiąść w tym cieniu. They started to quarrel about who should sit in the shadow. I tak się kłócili. And they quarreled so long, że osioł uciekł. That the donkey ran away. Jaki morał tej historii? What's the moral of the story? Kiedy się będziemy kłócić o cień? When we quarrel about the shadow, możemy czasem utracić istotę sprawy. Sometimes we may lose the substance. Bye.